Dobry wieczór Państwu. Nazywam się Waldemar Młynarczyk, jestem przedstawicielem Zakładu Budowlanego Stanisław Andrusiewicz. Potwierdzam słowa pana burmistrza tutaj w całej tej rozciągłości odnośnie genezy tutaj tego naszego, że tak powiem, pojawienia się u Państwa z tą naszą inwestycją.
Mam prośbę, aby pozostałe osoby w tym czasie, gdy ktoś naciska, wyłączyły, ponieważ następuje sprzężenie zwrotne. Naciska tylko ta osoba, która zabiera głos.
Również chciałbym potwierdzić te wszystkie obliczenia, które tutaj pan burmistrz przedstawił Państwu na tej tabeli. Oczywiście one były przy naszym udziale konstruowane na podstawie cen ciepła, które my będziemy Państwu jak tutaj no, przedstawiać do rozliczenia się z nami. Tutaj jest tylko taka drobna, mała uwaga. Otóż te ceny jeszcze nie są zatwierdzone ostatecznie przez prezesa Urzędu Regulacji, prezesa Urzędu Regulacji Energetyki. Z uwagi na to, że trwa to postępowanie. Myśmy przedstawili cały wachlarz, preliminarz naszych kosztów i wszelkie obliczenia, które składają się na tą taryfę, która ma być zatwierdzona, bo to chyba jest Państwu znane, że taryfa na ciepło musi być zatwierdzona przez prezesa Urzędu Regulacji Energetyki. Jest to cena zatwierdzana, a nie jest to cena po prostu, którą my sobie możemy dowolnie kształtować, czy nie jest to cena rynkowa. W tej chwili prace, znaczy nie tyle prace, tylko ten cały proces zatwierdzania jest na ukończeniu. Trwają jeszcze pewne jakieś wyjaśnienia drobne. Jedyną rzeczą, co jest no, Państwu do przedstawienia i to może być taką pozytywną cechą, że prezes Urzędu Regulacji Energetyki stoi większą stroną po stronie odbiorców ciepła, czyli de facto to my jesteśmy zawsze ciągnięci za uszy, że tam ta nasza taryfa, te ceny powinny być, czyli jest jak gdyby ciągnięcie w dół tej taryfy. No, Mam nadzieję, że tutaj się już to zakończy i w najbliższym czasie ta taryfa będzie zatwierdzona. No nie chciałbym tutaj obiecywać, niemniej te propozycje, które myśmy tutaj przedstawili Państwu w oparciu o nich były te obliczenia na tej tabeli, mogą być nieznacznie ciutkę mniejsze ceny, a de facto dla Państwa jak gdyby ta skala tej oszczędności będzie mogła być troszeczkę, troszeczkę większa. Moja uwaga tutaj jeszcze by, znaczy może nie tyle uwaga, co sprecyzowanie odnośnie naszego wykonawstwa, może terminów. Tutaj co do tego mogę tutaj pewne rzeczy dodać. Otóż plany nasze, no, jak Państwo wiecie, związane są zawsze z finansami. No i tutaj koniec roku są to zawsze pewne te sytuacje, które jakoś tam się zawirowują i różnie to wygląda. No niemniej sytuacja wygląda taka, że w planach naszych na pewno dojdziemy tutaj do Placu Zwycięstwa, do tej kotłowni tutaj przy, to jest adres Plac Zwycięstwa 10 dokładnie. I jeżeli pogoda pozwoli, bo no mamy nadzieję, no jakoś prognozy tutaj mówią, będziemy się starać iść dalej w kierunku tutaj ulicy Żeromskiego i tutaj tej kotłowni z tyłu za magistratem do państwa. To są takie nasze plany, przy czym powiem szczerze, że te plany związane z tą dojściem do tej kotłowni w tym roku, tej tutaj za magistratem, no mogą nie dojść do skutku. Z wielu przyczyn. No, pogoda to jest pierwszy taki powód, który może tutaj nam przeszkodzić. No, drugi powód to jest taki, że to jest bardzo trudny teren, związany z przekraczaniem ulic, z przekraczaniem, znaczy pójściem podłączeniem.
Panie inżynierze, ja proponuję tak, to może w związku z tym, że ta tabela jest wyświetlona, ja firmuję swoim nazwiskiem, to tak, kotłownia Wolności 9 jest podłączona, tak, 28 też.
Tak jest. Tak.
Teraz idźmy dalej w dół. Ludzie mają to wyświetlone.
Tak.
Momencik, momencik, bo za dużo w dół poszedłem. I teraz tak, jesteśmy przy kotłowni Plac Zwycięstwa 10 i tu plan był na podłączenie na 1 grudnia. Tu są zagrożenia jakieś, tak?
Tak, to może być pewien poślizg, no, z pewnych też proceduralnych przyczyn, no, pozwolenie na budowy
No, o ile to się może opóźnić?
jest w jakimś tam terminie ważnym, które terminów musimy przestrzegać, ono się uprawomacnia. Rozpoczynamy dosłownie w najbliższych dniach wyjście z jednostki wojskowej i idziemy.
Jeśli nie 1 grudnia, to co? To kiedy? To kiedy?
No gdzieś koło połowy lub za połową grudnia.
Czyli grudzień, okej.
To dojście jest łatwiejsze, zdecydowanie jest łatwiejsze niż tutaj.
Jasne. To idźmy dalej, Żeromskiego 3.
No, optymizm chciałbym Państwu <laughs> przekazać, że to do końca roku, ale obawiamy się, jeżeli pogoda nie pozwoli, więc no, nie dojdziemy, nie rozpoczniemy tego roku.
A to co, jeśli nie grudzień, to co, styczeń?
No, przyszły rok, wiosna, no musi ruszyć ciepło, żeby było możliwe wejść z kopaniem w terenie.
Czyli kotłownia Żeromskiego 3 to jest wiosna, tak samo jak pozostałe kotłownie, tak?
To jest tak jak pozostałe, tak jest. Duże prawdopodobieństwo jest, że do tej kotłowni tu na Placu Zwycięstwa w tym roku dojdziemy i to byśmy tutaj, mogę Państwu jakąś tam dużą dozę prawdopodobieństwa przekazać, że to będzie w tym roku podpięte i uruchomione jeszcze do systemu grzewczego.
To jeszcze, żeby ludzi uspokoić, bo widzi pan, jest tłum ludzi. Czy te wszystkie kotłownie, które panowie planują, które ja wymieniłem, które na czerwono są oznaczone, one w przyszłym roku na 100% przed sezonem grzewczym będą podłączone, tak?
Tak. Na pewno. Tak, na pewno tak chcemy zrobić. Chcemy je jak najszybciej, no bo sami Państwo wiecie, no, to jest dla nas sytuacja komfortowa, że im wcześniej uruchomimy, tym będziemy mieć z tego no, profity, no co tu dużo mówić. Inwestycja, wydane pieniądze, no musi zacząć pracować. No więc jest to w naszym czystym interesie, żeby nie przeciągać terminów, żeby niepotrzebnie wydłużać, sprawnie zrobić to szybko i sprawnie tak, żeby to wszystko funkcjonowało. Oczywiście nie też, zresztą robimy to dla siebie. To nie jest tak jak w jakichś tam robotach gdzieś zleconych na jakieś tam czyjeś podpisane umowy, tylko my robimy to dla siebie, więc musimy zrobić i dobrze, no i w miarę terminowo, szybko, żeby to zaczęło pracować. I przyszły rok, no tu nasze plany takie optymistyczne zakładają, że już 1 lipiec czy początek lipca to już byłyby praktycznie te kotłownie, które tutaj Państwo widzicie na czerwono zaznaczone, one byłyby podłączone do systemu grzewczego.